Cześć wszystkim, to ja Pol, witam was w kolejnym odcinku Star C sześć. Dzisiaj będziemy sprawdzać maksymalny poziom paragona dla boomeranga. Tak właśnie. Więc go trzeba postawić. No, zapomniałem, że tu ta mapa jest coś tu popsuta, bo tu w środku nic nie mogę kłaść, widzicie? No dobra, zagram na tej samej. Dobra. Mm, muszę tu Monkey Farmera postawić, żeby nie tracić przychodów. No myślę, że mu jednego go kolegę dodam. Jak wiem, to trzeba czymś farmić. Tę wios wioskę. Czekaj. Czekaj, czekaj. A, sorki. No tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Kurde.
Tak, tak, tak.
Dobra, tu mi to zaraz będzie lecieć kamo, oni nie widzą kamo. Dwa. Mm, mm, dobra, ja tu coś źle zrobiłem.
Razem branie wstali.
Dobra, bo ja tu zacznę. Możliwe, że ja tu zaraz mogę zginąć. Od maby. Dobra. Mm. Się podgryję pod górną ścieżkę. Mm. O, i dobra. Teraz powinno no być dobre, ale nie powinni raczej zginąć. Ale na wszelki wypadek jak popgrade'uję je ich tak jak trzeba, bym przeżył na wszelki wypadek, tak to robię. Tak, oczywiście wszystkie banany farm wchłonę wioską, ale to najpierw chcę ich popgrade'ować. Hmm. Dobra, w sumie piąte tier i tak na razie nie zamierzam ich upgrade'ować.
Przypadkiem bank się zakliknąłem. Parki znowu. Mm, dobra. I wchłaniamy. Dobra, teraz wchłaniamy. Teraz w trybie wolnym tu to też skupię, ale nie chcę aż tyle.
Ale pokaż mi, jak gdzieś znalazłeś.
Dobra. Okej. Tak, oni powinni na łatwiźnie naj bardzo łatwo poradzić sobie z nimi. Dobra. osiemdziesiąt za nami, a ja gram oczywiście dalej, no, rund maksymalnej. Oczywiście zaraz piąte tiery postawię. Hmm. Dobra, co tutaj nie mamy piątych tierów? Hmm. Jeszcze ty. No i dobra. Nie, nie, nie. Paragonu ja jeszcze nie robię. Nie, nie. Nie. Dobra. Dobrze, więc wznawiamy przechodzenie rund. Mam nadzieję, zanim do, dojdą do, do naprawdę wielkiej. Bo gdzieś dopiero sto trzydzieści <clears throat> zamierzam robić tego paragona. Czekajcie. No kliknąłem. Jak coś się wiesza, to jak tam się dwieście, to najpierw musi bardziej tak. Dobra. Jak widzicie, mam przygotowane wszystkie tiery na paragon, tylko teraz tylko pamiętam paragony, paragony totemowe. Gdziekolwiek, po prostu, żeby je mieć. A, zapomniałem, że to nie przychodzi dział na, na dolną ścieżkę. Dobra. Lecimy dalej do maks... Jeszcze nie do maksymalnej rundy, bo chcę najpierw paragon zrobić, dlatego sto trzydzieści który będzie stawiał. Jak widzicie, tu nic nie da się postawić, to jeszcze jest zbugowane na tej mapie. Oczywiście nie mam już, mam już tego moda, który mi wskazuje poziom paragonu, jaki będzie miał.
Ale ze względu na to, że on blokował bo mi te tworzenie paragonów. Bo nie współgrało to z tworzeniem paragonów, dlatego go usunąłem, nie mam tego moda. Aktualnie jestem przy rundzie sto dziewiętnastej, a to dosłownie chwi-, chwilę trwa. Mam nadzieję, że to będzie setny poziom paragonu. Tak, i tu jest jedna mała, jeden bumerang, który, którego zmienię w paragona. <clears throat> Tak gdzieś po boku, bo nie mogę tu na środku, bo coś tu jest zablokowane. Dlatego tu po środku, po boku stawiam sobie jedną małpkę, którą będę robić na paragon. No, no i co jest? Klikam, no myszką, to się nic nie klika. No, tylko to jest... Czekać. Mówię, że w stanie sto trzydziestej rundzie chcę zrobić ten paragon, ale raczej <clears throat> nie będę dopiero robić w tej rundzie, w której oni nie, nie dadzą rady. Ale raczej powinni dać radę sobie do rundy sto czterdziestej spokojnie. Bo będę stawiał te paragony totemowe. A muszę się tak bawić się z, z tym przyspieszaniem, spowolnianiem. Na to, to się za bardzo wiesza. Chcę postawić te totemy. Tak, też mam sporo, to w sumie banany farmy mógłbym sprzedawać i zostawić jedną taką pięć na pięć. I wiecie co? W sumie zrobię to. <clears throat> Dobra, zrobiłem już to, posprzedawałem. Geraldo. Potem... Ja nie mam teraz jest mniej miejsca i bo mniej wiesz, to, to troszeczkę szybciej się ładować teraz, bo jest mniej, mniej zajętego miejsca na mapie. Nie powinno coś się teraz aż tak wieszać. Okej. Hmm. Dobra. Postawię kolejne dwa. Lecimy. <clears throat> A w tym chciałbym setny poziom paragonu mieć. Myślę, że sto czterdzieści jak zrobię to, na, to raczej sto procent będzie. Jest setny poziom. Oczywiście z tymi paragonami totemowymi też.
Tak, po to Geraldo do, tylko dlatego, żeby mieć setny poziom paragonu. Dwa. Czekajcie. Oni sobie poradzili. No bo dobra, zro zrobię w późniejszej. Skoro sobie poradzili z, mo z badem pancerzonym. Tak chciałem sprawdzić mieć maksymalny poziom paragonu, a nie, nie bum bumeranga. Dobra. <clears throat> Dobra, i widzicie, udało mi się zrobić setny poziom paragonu. Ja to teraz wszystko sprzedaję, żeby nic nie przeszkadzało mu. A dosłownie wszystko, nawet ciebie. Tu to oczywiście speed jest teraz dwadzieścia pięć i le, te, i lecimy do maksymalnej rundy z, z tym paragonem. Tak. Jestem ciekaw, do jakiej rundy maksymalnej jest dojść. A wy? Raczej nie będę robić żadnego cię, cięcia, że byście wszystko widzieli, jak wszystko, wszystko fajnie le, lepiej się działa. Ale tak jak mówię, on nie jest tak w środku, w środku niestety, bo na środku miałby większą pole manewru, bardziej by, miałby sięg, sięg, sięgalność celu. Ale ze względu na to, że ten środek jest coś zbugowany i nie chce działać. No chwilowy kłopot jest z badem, ale tylko chwilę. Dosłownie chwila i to ma prawie trzydzieści M po pingu. O, sto pięćdziesiąt osiem. Daje, daje radę dalej. No zobaczymy, do której rundy on jest w stanie dotrzeć. Oczywiście ja nie będę d, d, robić żadnych cięć, po prostu nie chce mi się i tyle. A może jednak zrobić, że widzimy się w maksymalnej rundzie z Paragon, bo nie chcę tego przedłużać w nieskończoność. Myślę, że to będzie lepszy sposób. To więc jak? Widzimy się w rundzie maksymalnej. Okej, mamy to. Jak widzicie, runda sto siedemdziesiąt sześć na setny poziom Paragon Boomeranga. No cóż, widzicie, że na setny poziom to oni grają trochę inaczej i są najsilniejsi niż Paragon. No cóż, ja wam dziękuję za oglądanie, wszystko będzie w tym odcinku. Na razie, do następnego razu.